W latach tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym czterdziestym szóstym zgrupowanie Zapory było najważniejszą jednostką partyzancką na Lubelszczyźnie. W odpowiedzi na komunistyczny terror już w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku stworzył on oddział samoobrony A K, z którym rozpoczął walkę przeciwko władzy komunistycznej. Hieronim Dekutowski, Zapora, urodził się dwudziestego czwartego września tysiąc dziewięćset osiemnastego roku w Dzikowie koło Tarnobrzegu. Był harcerzem i członkiem Sodalicji Mariańskiej. Maturę zdał w maju tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. We Lwowie zaskoczyła go okupacja sowiecka. Przedostał się na Węgry, gdzie został internowany. Wkrótce zbiegł z obozu i dotarł do Francji. Wstąpił w szeregi Armii Polskiej. Po ewakuacji do Wielkiej Brytanii z wyróżnieniem ukończył szkołę podchorążych piechoty. Odbył kurs z zakresu dywersji. Jako jeden z tak zwanych cichociemnych wykonał skok siedemnastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Hieronim Dekutowski z Zapora został szefem kierownictwa dywersji w inspektoracie Lublin-Puławy. Równocześnie dowodził oddziałem dyspozycyjnym Kedywu. Przeprowadził ponad osiemdziesiąt akcji bojowych przeciwko Niemcom, między innymi pod Krężnicą Okrągłą, gdzie stoczył wielogodzinny zwycięski bój z kilkuset żołnierzami Wehrmachtu. Po wejściu wojsk sowieckich rozwiązał oddział. Sam pozostał w konspiracji. W czerwcu objął dowództwo nad wszystkimi oddziałami zbrojnymi na Lubelszczyźnie. Rozbił wiele placówek M O i U B. W lecie tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku podjął nieudane próby przedarcia się na zachód. Powrócił na Lubelszczyznę i stanął na czele oddziałów W I N. Schwytanym komunistom na ogół wymierzał karę chłosty, a następnie puszczał ich wolno. Zabijał wyłącznie za wyjątkowo szkodliwą działalność, oszczędzając wielu funkcjonariuszy U B.
Rozbrajał posterunki M O, wypuszczając aresztowanych. W czterdziestym siódmym roku na wyraźny rozkaz dowództwa W I N Zapora ujawnia się w ramach amnestii. Zagrożony aresztowaniem podejmuje próbę przejścia przez zieloną granicę. Pada ofiarą prowokacji i zostaje zatrzymany. Jeszcze z więzienia na Rakowieckiej usiłuje uciec. Po bestialskim śledztwie Zaporę i jego sześciu żołnierzy skazano na karę śmierci.
Wyrok w imieniu Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej. Hieronim Dekutowski skazany na karę śmierci. Prezydent z prawa łaski nie skorzystał. Wyrok wykonać.
Został zamordowany siódmego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku.